Cześć, dzisiaj króciutko. Dasz złom wszystkim złomiarzom i nie tylko. Słuchajcie, tylko to, co przywiozłem dzisiaj z PSZOK-u i kończymy. Popatrzcie. Byłem tam niedawno, bo wam pokazywałem na jednym z moich ostatnich <clears throat> odcinków. A tu znowu niespodzianka, słuchajcie. Te płyteczki były w takim stanie, jak tutaj będą groszki, jak widzicie w tej chwili. Tutaj być może też będą groszki. Zobaczymy, rozbierzemy. Wziąłem z ciekawości coś takiego. Takie urządzonko się trafiło. Rozbierzemy, zobaczymy, co to. Od pieca tradycyjnie, prawdopodobnie, aczkolwiek nie jestem pewien. Nie, nie od pieca. Coś telewizyjnego, coś takiego. Słuchajcie, coś takiego. RAM 1, RAM drugi. Tutaj mamy RAM trzeci. Klasa B. Słuchajcie, no nawaliło tego trochę znowu. O, następny RAM. Słuchajcie. Tutaj lampę to nie wiem nawet dlaczego wziąłem. Coś takiego. Jeden telefonik. To sobie rozkręcimy, telewizyjny. Coś takiego. To też z ciekawości, bo to coś telekomunikacyjnego jest, to sobie rozkręcimy. Zobaczymy, co tam w środku jest. Pasek LEDowy. Następny ramik, słuchajcie. Płytka. Wziąłem ją, bo są dwa UFO. Z pozłacanymi nóżkami jest przekaźniczek, czyli będą groszki. To wziąłem. No za darmaka. Coś takiego wziąłem, jakiś przełączniczek. Zobaczymy, co to jest. Z ciekawości. Płyteczka. Laptopowy. Kolejny telefonik. Kolejna płyteczka. Słuchajcie. Kolejny telefonik. To, co z niego zostało właściwie, najważniejsze jest. Następny telefonik. Następny RAM. Tutaj jeszcze jeden RAM. Słuchajcie, ile mamy? 2, 4, 6, 7 ramów samych już. Tą też wziąłem. Była, no to wziąłem. Słuchajcie, coś takiego, coś takiego. Coś takiego, być może będą tutaj groszki, aczkolwiek nie jestem pewien. Jest tego kilka sztuk.
Zobaczcie, kolejny telefonik. Tutaj mamy następny telefonik. Tu mamy płyteczkę z UFO. Dwie sztuki, ale są pozłacane. Tu mamy następny ramik. Taśma ma złocenia, Asusa to wziąłem. Coś takiego wziąłem. Też nie wiem, co to jest. Sprawdzę sobie. Z ciekawości. Kawałek płyteczki. To, co już mieliśmy. Płytka z przekaźnikiem pomarańczowym. Włącznik, będą groszki. Zaworek był, proszę. <clears throat> Czysty mosiądz, nic nie trzeba robić. Taka płyteczka. Coś takiego. Będzie, groszki będą. Takie coś. Taka płyteczka. Tu był przekaźnik. Ale ja go nie mam niestety, bo go nie było. Słuchajcie, następna płytka. Klasa C. Przekaźniczek. Tutaj jakiś przekaźnik chyba też sprawdzimy. I płyteczka. Ale to nie wszystko, słuchajcie. Ramy odłożymy. Proszę tutaj, niespodzianeczka. To było, słuchajcie, w takich urządzeniach kuchennych, ale profesjonalnych. Jakieś wyparzarka była, takie tam jakieś profesjonalne roboty kuchenne, patelnie duże, przemysłowe, także to jest powykręcane stamtąd, słuchajcie. No co tu więcej mówić? O czym tu więcej mówić? Słuchajcie, jest, zobaczcie. Proszę. Proszę bardzo. I znowu sreberko jest. Proszę bardzo. Te przełączniki to nie, bo te wykręciłem z jakiejś... Taka stara szafa była elektryczna. Właściwie drzwiczki od tej szafy były. A może to był tył? Nie no, drzwiczki <laughs> chyba musiały być. To jest z tej szafy, to jest z tej szafy, to jest z tej szafy i to jest z tej szafy. Tu są groszki, bo sobie jedno tu gdzieś rozdłubałem. Także tu są malutkie, o, gdzieś tam widać taki malutki groszek jest, ale jest. Słuchajcie, coś takiego, coś takiego.
To też z tej elektrycznej było. Proszę bardzo. Tu są też ładne groszki. I coś takiego. No słuchajcie, wypasik za darmo. I jeszcze wam coś pokażę, bo jeszcze coś było. Proszę bardzo. Czy wy to widzicie? UFO złocone. Słuchajcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jak dobrze liczę 15, 16, 17 przy palcu. No o czym tu gadać? Ale widać moje palce, chyba źle złapałem, sorry. No coś pięknego, słuchajcie. To jest jedna taka. Może ktoś chce się wymienić za coś, bo ja będę swoje wszystkie płytki, tak jak już wspominałem wcześniej, na wymianę. Coś takiego, no to też wziąłem. Tutaj słuchajcie, następna płytka UFO. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Też krzywdy nie ma chyba. 6 sztuk, jak na szybko dobrze liczę. I tu patrzcie, następna. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, około 30 sztuk. Słuchajcie. I to wszystko na złoconych nogach. Odlutować i gotowiec. Coś pięknego. I to wszystko. Dzięki. Jeszcze raz dasz złom. Do następnego.